Witamy w wiadomościach. W dzisiejszych newsach najemnik Lee walczy z trollami, wiadomość od jednego ze szkodników z nowego obozu oraz pogoda. Dzisiaj w sporcie najemnik Lee walczy na arenie przeciwko trollom. Jak wiemy, dowódca najemników z nowego obozu jest bardzo silny. Najwyraźniej chce on pokazać całej kolonii, że jest najsilniejszym człowiekiem, najemnikiem oraz dowódcą w całej kolonii górniczej. Uwaga! Właśnie dostałem informację, że Gomez chce także walczyć z trollami. Przenieśmy się na arenę, na której czeka już na nas dowódca najemników. A na Gomeza czas przyjdzie kiedy indziej. Jesteśmy na arenie. Niestety trolle wymknęły się spod kontroli i zaczęły szaleć. A przez to walka zaczęła się trochę wcześniej. A oto walka dowódcy najemników przeciwko jednemu z trollów. Walczy tak zaciekle, że nawet nie wiem, jak to opisać. Właśnie dostałem informację, że po reklamach zostaną wprowadzone kolejne trolle. Uwaga! Trolle wymknęły się spod kontroli, a najemnik jest nieprzytomny, gdyż jeden z treserów przez przypadek pozwolił trollowi unieszkodliwić Lee. Uwaga! Jeśli ktoś nie ma broni lub wie, że nie poradzi sobie z trollami, musi bronić się ogniem. Chyba muszę pomóc treserom pokonać trolle. Oczywiście Lee na pewno zostanie jakoś przebudzony oraz szybko nam pomoże.
Lee został zabrany przez jego najemników do ich obozu. W następnych wiadomościach postaramy się zrobić wywiad z nim.
Trolle jeszcze nie zostały pokonane. Jeszcze kilka zostało, więc oddaję głos do studia, aby nie przedłużać. Witam w studiu. Jestem szkodnikiem z nowego obozu i mam coś ważnego do przekazania. Otóż stało się coś strasznego. Obóz sekty zaatakował kilkoro naszych ludzi, którzy, według nowicjuszy, tworzyli swoje bagienne ziele. Brzmi nieprawdopodobnie, ale chyba trzeba to sprawdzić. Niestety nie ma już czasu dla mnie. Dlatego teraz pogoda. Witam w pogodzie. Dzisiaj prognoza jest następująca. Dzisiaj w okolicach starego obozu będzie pochmurno, ale bezdeszczowo. W okolicach nowego obozu natomiast będzie trochę deszczu, ale później wyłoni się słońce. Nad obozem sekty jak zwykle będzie ciepło, ale pochmurnie. Na terenie orków będzie także pochmurno. A w okolicach starej górskiej fortecy słońce. To jest dzisiejsza pogoda. Pogoda jutrzejsza jest następująca. W nowym obozie będzie ciepło, lecz pochmurnie. Na terenie orków słonecznie i bardzo ciepło. W okolicy górskiej fortecy pochmurnie i chłodno. W okolicach starego obozu będzie padać deszcz. A na bagnach jak zwykle słonecznie i ciepło. A na placu wymian będzie ciepło, lecz pochmurnie, tak jak na morzu. Dziękuję za uwagę. Jeszcze tylko dopowiem parę informacji co do bariery. Magowie ognia jak i wody zaobserwowali dziwne zjawisko. W okolicy terenu orków, w górach, bariera zaczęła falować, jakby się otwierała, a populacja orków się zwiększyła. Ciekawe, czy to jakaś orkowa magia, czy może coś innego. To pytanie zostawiam wam, oglądającym. Oczywiście kieruję to bardziej do guru z obozu sekty, gdyż ostatnio Berion miał wizję co do orków i coś tam.